Chciałbyś inwestować, ale być może nie wiesz w co? Jak zrobić pierwszy krok, moi drodzy, i jaki najlepszy sposób wybrać na Twoją inwestycję spokojnie, nic straconego? W tym filmie opowiem Ci o 4 sprawdzonych sposobach na zwiększenie Twojego kapitału. Od bezpiecznych opcji takich jak lokaty bankowe, które są wszystkim znane, przez inwestycje w nieruchomości, aż po bardziej dynamiczne strategie takie jak flipping czy inwestycje deweloperskie. Każda z tych dróg ma oczywiście swoje plusy i minusy, jak wszędzie, jednak przyczyni się do osiągnięcia wyższych zysków. Gotowi? To zaczynamy.
Partnerem odcinka jest Horyzont Inwestycji.
Witajcie na moim kanale, ja nazywam się Paweł Kuczera i wraz z moją firmą Horyzont Inwestycji przeprowadziłem ponad 250 inwestycji na terenie całego kraju oraz jestem w trakcie realizowania 9 inwestycji deweloperskich. Dziś zaczniemy od inwestycji, która jest chyba najprostszym i najbardziej powszechnym sposobem na pomnażanie Waszego kapitału. Mowa oczywiście tutaj o lokacie bankowej. Lokata pewnie każdy z Was wie, co to takiego, ale pokrótce Wam przypomnę. To rodzaj inwestycji, który nie wymaga od nas praktycznie żadnego wysiłku. Oddajemy bankowi nasze pieniądze na określony czas, a on w zamian oferuje nam odsetki. Na koniec tego okresu, na koniec takiej lokaty, bank zwraca nam nasz kapitał powiększony o co? O zarobione właśnie odsetki. Wszystko jest jasno określone z góry, a ryzyko praktycznie nie istnieje. Co tutaj dużo mówić, to opcja dla osób, które nie mają czasu ani ochoty na analizowanie rynków, śledzenia kursów, są zabiegani, chcą po prostu oddać te pieniądze i tyle. Ja osobiście kilka razy tylko w życiu zakładałem lokaty, ale to dlatego, że potrafię pomnażać ten kapitał w innym miejscu i o tym właśnie będę Wam dzisiaj tutaj opowiadał. Na początek weźmy sobie dla przykładu kwotę 300 tysięcy polskich złotych. Zakładamy, że znaleźliśmy sobie lokatę z oprocentowaniem na poziomie, przyjmiemy na potrzeby tego filmu, 7% rocznie. Łatwo możemy sobie policzyć, że w ciągu roku z tych 300 tysięcy złotych zarobimy, jeżeli te środki będą oczywiście pracowały cały rok, 21 tysięcy złotych brutto. I uwaga, no właśnie brutto. To słowo jest kluczowe, bo od zysku trzeba jeszcze zapłacić podatek w wysokości 19%. I teraz jakie są plusy takiej lokaty? Na pewno bezpieczeństwo to chyba najważniejszy argument dla wielu inwestorów. Nasze pieniądze są tutaj praktycznie bez ryzyka, są bezpieczne, leżą w banku i nawet jeśli bank ma problemy, to są one chronione przez bankowy fundusz gwarancyjny. Minimalne zagrożenia. To, co Wam tutaj przygotowałem, to właśnie, jak wspomniałem wcześniej, lokaty to rozwiązania dla tych, którzy nie chcą, moi drodzy, spędzać godzin na analizowaniu różnych inwestycji, chcą oddać te pieniądze, po prostu wpłacasz te pieniądze i czekasz na określone zyski, odsetki. To inwestycja typu, można powiedzieć, ustaw i zapomnij. Ale jak wiemy, Nie ma róży bez kolców, dlatego też przedstawię również minusy, bo wszędzie są minusy, jak również plusy. Minusy takiej lokaty to relatywnie niski zysk w porównaniu z innymi inwestycjami, do których oczywiście zaraz przejdę. Lokaty przynoszą stosunkowo bardzo niski zwrot w dzisiejszych czasach, ale nawet jakbyśmy przyjęli te 7% w dzisiejszym świecie, to może wyglądać nieźle, jeśli nie weźmiemy pod uwagę inflacji. To właśnie ten zysk nie zawsze będzie imponujący. Podatek od zysków kapitałowych jest to koszt, którego nie da się w ogóle ominąć i musimy go wliczyć w plany inwestycyjne. No, podatki musi każdy płacić, nawet od odsetek, od lokat, od zysków kapitałowych. A teraz czas na inwestycję, która wymaga trochę więcej zaangażowania, ale oferuje wyższy potencjalny zysk niż omawiana wcześniej lokata bankowa. I mowa tutaj o inwestowaniu w gotowce inwestycyjne, czyli po prostu mieszkania na wynajem. I na czym w ogóle polega inwestowanie w gotowce? Co to jest w ogóle gotowiec inwestycyjny? W takim wielkim skrócie, inwestowanie w mieszkanie na wynajem to zakup nieruchomości, którą później wynajmujemy lokatorom, parom, studentom, obojętnie. W tym wszystkim chodzi tutaj o to, aby regularnie zarabiać na czym? Na czynszu i jednocześnie liczyć na długoterminowy wzrost wartości nieruchomości, czyli tych wszystkich cegieł, które kupiliśmy. Co więcej, taka inwestycja jest uznawana za dość stabilną formę pasywnego dochodu, bo są to nieruchomości. Oczywiście nie ma tutaj całkowitej gwarancji zysku, jak w przypadku lokaty, ale rynek nieruchomości ma to do siebie, że dobrze zarządzana nieruchomość może generować te zyski przez wiele lat, przez lata, jak będziecie wynajmować dla studentów, dla rodziny, czy obojętnie dla kogo. Teraz najważniejsze pytanie, ile można na tym zarobić? Jeśli mamy te same 300 tysięcy złotych na potrzeby tego filmu, które w przypadku lokaty dały nam ile? 21 tysięcy złotych rocznie, to na mieszkaniu możemy zarobić nieco więcej. Przyjmijmy, że zyski z wynajmu takiego mieszkania wynoszą pomiędzy, za dobrze kupionego gotowca inwestycyjnego wynoszą pomiędzy 7 a 9% rocznie. Oznacza to, że możemy liczyć na zyski w okolicy od 21 do 27 tysięcy złotych rocznie i uwaga, w zależności od warunków rynkowych, lokalizacji nieruchomości i oczywiście tego, jak sprawnie zarządzamy wynajmem, czy sami, czy zleciliśmy to firmie. Ale przejdźmy zatem do zalet takiej inwestycji i to, że jest to relatywnie stabilny dochód, to już wiemy, natomiast mieszkania na wynajem mogą nam zapewnić regularny miesięczny wpływ gotówki, czyli inwestowanie trochę tak pasywne. W dobrych lokalizacjach i przy odpowiednim zarządzaniu mieszkaniem raczej nie będziemy mieli jakiegoś tam pustostanu, aczkolwiek pamiętajmy, że zawsze jest takie ryzyko, jeżeli nie będziemy się zajmować na przykład rekrutacją.
Długoterminowy wzrost wartości nieruchomości to też ważna kwestia. W przeciwieństwie do lokaty, mieszkanie ma coś takiego w sobie, że może zyskiwać na wartości. Nawet jeśli nie zarobimy fortuny na czynszu, nawet jeśli nie zarobimy milionów z tego czynszu, to możemy sprzedać mieszkanie z zyskiem po kilku miesiącach, po kilku latach, jeśli jego wartość wzrośnie, a tak z pewnością będzie. Rynek nieruchomości ma to do siebie, że w dłuższej perspektywie czasowej ceny mieszkań rosną. Oczywiście nie ma inwestycji bez wad, bez ryzyk, a oto minusy właśnie inwestowania w gotowce inwestycyjne. Koszty utrzymania mieszkania, czynsze, wynajem. To nie tylko zyski z czynszu. Musimy liczyć się, moi drodzy, z kosztami takimi jak remonty, naprawa, ubezpieczenie nieruchomości. Wszystkie te inne kwestie dodatkowe po tych ludziach, którzy tam mieszkają. To się spłuczka zepsuła, to żarówka, inne rzeczy. Każdy inwestor w nieruchomości wie, że najgorszym scenariuszem jest sytuacja pustostanu, gdy mieszkanie stoi puste. Brak najemców oznacza brak przychodów, a po to inwestujemy, żeby mieć przychód z takiego gotowca, a koszty niestety dalej biegną. Dlatego ważne jest, aby nieruchomość była atrakcyjna dla wynajmujących i znajdowała się w doskonałej, moi drodzy, lokalizacji. 3 razy lokalizacja to jest najważniejsze w nieruchomościach. Teraz przejdźmy sobie do potrzeb zarządzania najemcami. Wynajem to nie tylko inwestycja finansowa, ale też spore zaangażowanie w zarządzaniu tymi właśnie najemcami, czy to studentami, czy rodziną, czy oby oczywiście tych najemców było jak najwięcej, ale najbardziej pasywni. Natomiast problemy czasami się pojawiają, czasem trzeba szukać nowych lokatorów. Co więcej, zdarzają się sytuacje, gdy ktoś coś zniszczy, zdewastuje mieszkanie, albo na przykład najemca upije się i spowoduje niemałe szkody. Z tego też względu inwestowanie w nieruchomości wymaga przy tej wersji, w tym przypadku, znacznie więcej aktywności i odpowiedzialności niż tradycyjna lokata bankowa czy fundusze inwestycyjne, ale to od Was zależy, w co chcecie inwestować. Jeżeli myśl o zarządzaniu najemcami przeraża Was na tyle, że nie chcecie robić tego samemu albo samodzielnie, to czy na pewno jest to dla Was, to musicie się zastanowić, ale wtedy mam dla Was dobrą wiadomość, jeżeli nie jest to dla Was. Outsourcing zarządzania nieruchomością. Możecie to zlecić profesjonalnym firmom, wziąć kogoś w zarządzanie, firmy, które zajmą się wszystkim od znalezienia najemców po rozwiązanie drobnych problemów. Jest to jednak rozwiązanie, które, jak się pewnie domyślacie, obniża Wasze zyski. Warto więc dobrze przekalkulować, co Wam się bardziej opłaca. Oszczędzać czas i nerwy, ale zarobić trochę mniej, bo musicie się podzielić z tym kimś, kto będzie Wam zarządzał.
Czy wziąć wszystko w swoje ręce i zarobić więcej? Moi drodzy, przed nami temat, który w ostatnich latach zyskał na popularności, czyli flipping nieruchomości, powszechnie znany w Polsce i za granicą. Brzmi dynamicznie i trochę jak z amerykańskiego takiego programu o remontach, ale to naprawdę jest bardzo ciekawy sposób do pomnażania kapitału, na inwestowanie, które może przynieść oczywiście szybkie zyski. Na czym polega flipping? Już wiele się o tym mówi, ale jeszcze raz wyjaśnię. Flipping to zakup nieruchomości w stanie wymagającym remontu lub modernizacji, zwykle mieszkania. Przeprowadzenie takiego remontu i sprzedaż mieszkania z zyskiem to można wszystko zrobić w stosunkowo krótkim czasie, ale kluczem do sukcesu w tej strategii i przy tym flippingu jest kupowanie tanio, remontowanie albo modernizowanie, efektywne, pamiętajcie, i sprzedawanie drożej. Chodzi więc o wykorzystywanie okazji rynkowych w nieruchomości, gdzie mieszkania lub domy są sprzedawane poniżej wartości rynkowej, a następnie podniesienie ich wartości poprzez odświeżenie lub remonty. Czyli odświeżamy, sprzedajemy szybciej za mniej albo remontujemy, sprzedajemy później, ale drożej. I zastanówmy się teraz, jak wygląda to w liczbach. Załóżmy, weźmy te nasze 300 tysięcy złotych, które pojawiły się w poprzednich przykładach, ale będziemy inwestować we flipy, w nieruchomościowe flipy. Tutaj możemy liczyć na zyski w granicach od 10 do 15%, ale nie rocznie, tylko zainwestowanego kapitału i uwaga, na jednej transakcji. W naszym przypadku daje to aż 45 tysięcy złotych zysku na jednym flipie i pewnie w pół roku. Ale flipping ma to do siebie, że zazwyczaj nie kończy się na jednej transakcji w roku. Jeśli uda Wam się zrobić na przykład dwa flipy rocznie, to jest już dobry wynik w dzisiejszych czasach, to zysk może wynieść nawet 90 tysięcy złotych. I warto podkreślić, że jest to zupełnie inny poziom zwrotu w porównaniu właśnie do tych inwestycji bardziej pasywnych, do tych formalnych i tak dalej, lokaty czy mieszkania na wynajem. Plusy robienia takich flipów to w miarę szybki zwrot z inwestycji. W przeciwieństwie do bardziej pasywnych projektów, flipping daje nam możliwość osiągnięcia zysków w nieco krótkim czasie, bo kilka miesięcy to nie są długie inwestycje, które są latami, tak jak startupy. I zakładamy, że proces na przykład od zakupu mieszkania do sprzedaży zajmie nam kilka miesięcy, więc teoretycznie możemy przeprowadzić kilka takich transakcji w roku, ale uwaga, zwiększając tym samym nasze zyski, bo robimy to x razy w ciągu roku. I flipy często wymagają współpracy z innymi specjalistami, takie jak ekipy remontowe, no bo to mieszkanie trzeba wyremontować, architekci czy pośrednicy nieruchomości. Ale uwaga, dzięki temu możemy skupić się na tym, co jest najważniejsze, czyli wyszukiwaniu okazji rynkowych i zarządzaniu tymi projektami, a resztę zlecić fachowcom. Wy nie będziecie przecież remontować czy oklejać tam jakichś innych rzeczy, żeby sprzedać, bo Wy musicie po prostu koordynować ten projekt, aby spieniężyć te nieruchomości jak najszybciej. Co więcej, możemy także znaleźć inwestorów, którzy podzielą się z nami tymi kosztami, a tym samym będziemy zwiększać skalę naszego flipowania, żeby nie robić jednego, dwa, tylko żeby robić może kilka, a może kilkanaście. Ok, moi drodzy, były plusy, to teraz minusy takiego biznesu. Wymaga zaangażowania, bardziej aktywny sposób nawet inwestowania, bym powiedział. Trzeba monitorować rynki, szukać okazji, zarządzać remontami i co najważniejsze, efektywnie sprzedawać nieruchomości, czyli te piękne, gotowe flipy. To nie jest taka opcja dla kogoś, kto szuka inwestycji, w którą włoży pieniądze i zapomni o niej na kilka lat. Tutaj naprawdę trzeba się zaangażować i być przede wszystkim zaangażowanym. Odpowiednie umiejętności i znajomość rynku, żeby taki flipping się przede wszystkim opłacał, to musimy mieć naprawdę dobrą orientację na rynku nieruchomości. Trzeba wiedzieć, które mieszkania mają potencjał, trzeba wiedzieć, jak negocjować cenę, trzeba wiedzieć, kiedy najlepiej sprzedawać takie nieruchomości i jak zoptymalizować koszty remontu. A jeśli nie mamy doświadczenia, no to co? No to ryzykujemy tym, że mamy przepłacić za remont albo nie znajdziemy kupca, co może się wiązać z mniejszym zyskiem. No nie, musimy się tego nauczyć i albo możemy skorzystać z firmy, która to robi regularnie. Flipping może przynieść znacznie wyższe zyski niż inne, bardziej pasywne formy inwestowania, o którym Wam mówię na tym kanale, ale wiąże się też z wyższym ryzykiem. Rynek nieruchomości jest dynamiczny, to widać od lat. Oczywiście ceny wzrastają, ale musimy być gotowi na to, żeby te wahania cen i nieprzewidziane koszty, które mogą się pojawić w trakcie remontu, żeby je za każdym razem uwzględniać. Przejdźmy teraz do inwestycji, które już na samym starcie brzmią bardziej poważnie i na których aktualnie ja wraz z moim zespołem się oczywiście skupiam. Mowa tutaj o inwestycjach deweloperskich. Te lubię najbardziej, a propos. To opcja dla tych, którzy... Brakuje mi jeszcze tutaj cegiełki, żebym Wam coś pokazał, ale to może w następnym odcinku. To opcja dla tych, którzy są gotowi zamrozić kapitał na dłużej, na rok, może dwa, ale moi drodzy, w zamian za to liczą na naprawdę solidny zysk. Inwestycje deweloperskie to nic innego jak wkład finansowy w projekty budowlane, na przykład w nowe osiedla mieszkaniowe, domki, biurowce, wielomieszkaniówka. W praktyce inwestor wykłada swoje pieniądze na realizację projektu deweloperskiego i czeka na jego ukończenie. Brzmi bardzo prosto, ale gdy budowa jest zakończona, nieruchomości są sprzedawane lub wynajmowane, a zysk trafia do inwestora, to wtedy jest najlepiej.
Moi drodzy, w tej formie inwestowania możemy współpracować bezpośrednio z deweloperem lub przez spółki celowe, które sam osobiście polecam i stosuję, które zbierają kapitał od kilku inwestorów i wspólnie finansują większy projekt. Chyba że jest inwestor, który ma na całość, albo my mamy kapitał na całość. Załóżmy, że zainwestujemy te nasze 300 tysięcy złotych w projekt deweloperski na okres od 1,5 do 2 lat, bo tak zwykle gdzieś się takie projekty realizuje. Przy odpowiednich warunkach rynkowych możemy liczyć na zwrot w wysokości od 15 do 20% rocznie już po podziale dla inwestora. To oznacza, że w ciągu roku zyskujemy od 45 do 60 tysięcy złotych. Brzmi nieźle, ale uwaga, trzeba pamiętać, że taka inwestycja wymaga zamrożenia kapitału na dłuższy czas i tak naprawdę jest związana z większym ryzykiem, bo mówimy tutaj o rynku budowlanym, który bywa czasami niestety kapryśny. Raczej jeżeli jest dobrze dobrany grunt, to nie ma możliwości utraty kapitału, ale może się wszystko przedłużyć. Plusy inwestycji deweloperskich są takie, że jest duży zysk, oferuje wyższą stopę zwrotu niż takie gotowce, flipy i inne rzeczy. Natomiast jeżeli uda nam się zainwestować w taki duży projekt i odpowiednio negocjować z deweloperem, czy z wykonawcą, czy z realizatorem tego projektu, to zyski, moi drodzy, mogą być naprawdę imponujące. Ale minusy takich inwestycji deweloperskich też występują. No i wymaga to większej wiedzy, wymaga to inwestowania w projekty deweloperskie, to już jest wyższy poziom zaawansowania, to już trzeba mieć wiedzę, natomiast trzeba znać się na rynku budowlanym, mieć świadomość ryzyka i wiedzieć, jak bezpiecznie te swoje interesy w umowie spółki zabezpieczyć, jak zabezpieczyć te wszystkie zapisy, czy w umowie z deweloperem, czy z wykonawcą, albo współpracować z kimś, kto ma w tej dziedzinie doświadczenie i otaczać się specjalistami. No dobrze, zrobiliśmy właśnie przegląd kilku popularnych form inwestowania, od najbezpieczniejszych po te z większym ryzykiem, to co zostało omówione, ale i tak potencjalnie większym zyskiem. Porównajmy na koniec to teraz w wielkim skrócie. Lokata bankowa to najprostsza i najmniej ryzykowna opcja. Oprocentowanie tutaj 7% rocznie daje stabilny, ale niewielki zysk. To świetna opcja dla tych, którzy nie wiem, chcą mieć pewność, minimalne zaangażowanie, ale nie oczekują tutaj spektakularnych zwrotów. Numer 2 to gotowce inwestycyjne, czyli omawiane wcześniej mieszkania na wynajem. To krok w stronę wyższych zysków, które mogą wynieść od 7 do 9% rocznie. Stabilny dochód z najmu, długoterminowy wzrost wartości nieruchomości to są te dwie, trzy główne zalety, ale trzeba liczyć się z zarządzaniem i najmem, i kosztami utrzymania takiego mieszkania.
Pozycja numer 3 to flipy, czyli opcja bardziej dla aktywnych inwestorów, którzy chcą uzyskać od 10 do 15% zysku zainwestowanego kapitału i to na jednej transakcji. Możliwość zrealizowania kilku flipów rocznie oznacza potencjalnie wyższy zysk nawet do 30% zainwestowanego kapitału, ale wymaga zaangażowania i znajomości rynku lub zlecenie tych czynności profesjonalnej firmie, która właśnie tym się zajmuje. I ostatnia rzecz, moje ulubione inwestycje deweloperskie. To opcja dla osób, które są gotowe zamrozić kapitał na dłużej, liczą się ze zwrotem rzędu 15-20% rocznie. Większe ryzyko, ale też większy potencjalny zysk przy udanych projektach, pięknych budowlach, budynkach. Najważniejsza zasada, którą warto zapamiętać, to dywersyfikacja. Nie wkładamy wszystkich jajeczek do jednego koszyka, to na pewno wiecie, jesteście świadomymi inwestorami, a inwestowanie kapitału w różne formy, zarówno te bardziej dynamiczne, jak i te o większym ryzyku, pozwala zminimalizować ryzyko i zwiększać Wasze szanse na dobre zwroty z inwestycji. Moi drodzy, na koniec nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Mam dla Was dużo przygotowanych treści, tak więc będziemy nagrywać. W przyszłości opowiem m.in. o sposobach zabezpieczenia takiej inwestycji, takich inwestycji oraz przedstawię Wam inne ciekawe tematy w kwestii pomnażania kapitału, zabezpieczenia kapitału i szereg innych. Odwiedzajcie mnie również na Instagramie, tam dzielę się z Wami ciekawostkami na temat całej branży, a dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z nowego studia. Pozdrawiam, Paweł Kuczera.